Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, nie nagrywałem już jakiś dłuższy czas, za co przepraszam, i powolutku staram się wrócić jakby do nagrywania, wrócić do gry. Mam nadzieję, że nie będą Państwo mi tego powrotu utrudniali i wykażą się Państwo taką mniejszą surowością, jeśli popełnię jakiś błąd w mówieniu. Na przykład przełknę ślinę w trakcie mówienia albo soczyście beknę z całej siły. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. <laughs> Nie, na pewno nie dojdzie, przecież bym wyciął. Szanowni Państwo, ponieważ, jak już wspomniałem, wracam do gry, to chciałbym, by ta audycja była krótka, gdyż w krótkiej audycji jest mniejsza szansa, że popełnię jakieś błędy. To właśnie przy długich audycjach, tak gdzieś około 20 minuty już się zaczynałem troszeczkę gubić, już ten głos taki nie był, już no ogólnie było kiepsko. Postaram się więc, by ta audycja była ciekawa, ale też i krótka. Więc będzie to audycja o tym, co sobie ostatnio myślałem. Myślałem sobie o różnych śmiesznych rzeczach, oglądając TikToka. I tak sobie myślałem, co ja na przykład zobaczyłem najbardziej głupiego w życiu. Zobaczyłem, usłyszałem, poczułem. I powiem Państwu, że jak to powiedział świętej pamięci pan Lem, że dopóki nie poznał, chyba jak to było, dopóki nie poznał internetu, nie wiedział, że istnieje tyle głupców. Ja powiem Państwu szczerze, że ja się wcale nie czuję mądry. Ja się czuję troszeczkę głupi, bo no wszechświat, fizyka, te prawa, które tutaj istnieją na tej planecie, czyli skalę takiej, no można powiedzieć, no kuli wirującej gdzieś na wypizdowie kosmicznym. I jesteśmy tacy malutcy wobec tej planety, a ta planeta jest taka malutka wobec innych ciał, pięknych ciał kosmicznych. Nie wiem więc, jak w takiej sytuacji <laughs> można czuć się mądrym, kiedy nie znamy siebie, nie znamy tak naprawdę nawet tej wirującej, jak już wspomniałem, <laughs> na wypizdowie kosmicznym. Bardzo mi się podoba te określenie. Nie wiemy, co tak naprawdę jest w głębi oceanów, nie wiemy, co jest w głębi Ziemi, nie wiemy, co tkwi w głębi naszego serca, co tkwi w głębi naszych uczuć. Nie wiemy też i nie poznaliśmy do końca działania naszych organizmów, zwłaszcza mózgu. Szanowni Państwo, więc Najgłupszą rzeczą, którą usłyszałem w internecie, i nie chcę, żeby to było, że ja się pysznię, bo dużo ludzi tak aż promienieje, jak musi powiedzieć o jakichś głupkach, bo każdy zna kogoś, kto nie podziela jego na przykład wierzeń czy jego przekonań. Wystarczy, żeby ktoś nie wierzył w to, co my wierzymy, czy w sprawy filozoficzne, religię przede wszystkim, sympatia do danej partii politycznej, itd., itp., etc. My już taką osobę etykietujemy nazwą, że ta osoba jest głupia. Gdy tymczasem my możemy się, po jakimś czasie możemy się uznać za głupich. Chyba każdy, kto ma moje lata, wie, że może nie każdy, ale większość z Państwa, osób inteligentnych, które mnie słuchają, wie, <laughs> ale kurna, walnąłem komplementem, no takie czasy, taki rynek, no trzeba się podlizywać słuchaczom. Więc wiemy wszyscy, że no w coś wierzyliśmy, coś uznawaliśmy za prawdę, potem się okazało, że nas oszukali. Dlatego ja na przykład już nie lubię tematów politycznych, bo praktycznie większość przekonań, jakie miałem, to byłem po prostu oszukany. Tak samo ze sprawami i ciała, i ducha, i to można by wymieniać i wymieniać. Myliłem się prawie we wszystkim, ale cieszę się, że byłem w stanie to zauważyć i mogę szukać dalej prawdy. Szanowni Państwo, no teraz tylko już dokończę, że teraz jest jedna wizja polityczna i wiem, czego Polsce potrzeba. Zdecydowanie. Gdy do władzy wrócą ludzie honoru, Pawlak, Tusk, no tacy ludzie, to będziemy imperium już niedługo. Oczywiście żartowałem. Szanowni Państwo, troszkę się przedłużyło. Najgłupszą rzeczą, której doświadczyłem moimi zmysłami w internetach, był wpis jakiejś dziewczyny, cytuję, Boże chroń złodziei. Koniec cytatu. Kiedyś Państwu o tym opowiadałem w jakiejś audycji. Im bardziej o tym myślałem, to mój mózg się po prostu kurczył. Mój mózg doznawał takiego paraliżu, jakbym myślał o tym, co jest na przykład w czarnej dziurze. Czy może być coś większego niż prędkość światła? No nie może być, zdaniem naukowców dzisiaj. Może za 1000 lat się okaże, że coś jest szybszego. Być może to jestem ja uciekający przed kanałówką. Ale szanowni Państwo, To jest, ja nie wiem jak to się nazywa, że człowiek taki facepalm, tak? To się jakoś nazywa, że takie zdziwienie, szok, że człowiek jakby zamiera. Boże, chroń złodziei. Tam nie było napisane nic. Szatanie, Lucyferze, chroń złodziei. Czyli wiadomo, że jest jakaś nazwa Boga, który jest utożsamiany. Boga, czy bóstwa, czy jakiejś istoty nadnaturalnej, która jest kojarzona ze świństwami, ze złem, ze zbrodnią. No to byłoby oczywiste, że istota promująca zbrodnię i zło i występek, no pochwala takie wyczyny swoich, można powiedzieć, podwładnych. Ale że Bóg, czyli utożsamiany. U nas jak się mówi Bóg, to się ma na myśli w Polsce Boga miłości, Boga dobra. Więc im bardziej o tym myślałem, w jaki sposób Bóg miłości i dobra, kreator szczęścia, ma ochraniać pasożyty, które nic nie tworzą. Nie umieją najczęściej nic stworzyć oprócz kolejnych metod okradania i mordowania innych ludzi i uprzykrzania im życia. I taki pasożyt, który nic nie wnosi do społeczeństwa, który rujnuje dobrych ludzi, niewinnych, który im zabiera, jeszcze żeby gdzieś zainwestował, firmę otworzył. Tak, zdarza się to, ale bardzo rzadko. Przeważnie jest to pokazanie się gdzieś na mieście, szybkie dziewczynki, szybkie alkohole, szybkie samochody i bywa, że szybka śmierć. I Bóg miłości i dobra miałby pochwalać gościa, który zabiera dobremu człowiekowi jego dobytek. Albo złodziej samochodów, jakie to romantyczne. Ktoś zbierał całe życie, była rodzina, ktoś zbierał całe życie na samochód, dzieci się cieszą, żona się cieszy, mąż się cieszy, wreszcie jadą do salonu. Kupują swój własny pierwszy samochód. Ale tylko się spóźnili jeden dzień z opłaceniem autokasko. No i właśnie przed tym terminem jakiś romantyczny złodziej kradnie im samochód. Jest rozpacz. Nie ma pieniędzy na życie, trzeba spłacać jakieś raty. Dzieciak płacze, bo chciał sobie jeździć na wakacje z rodzicami. Ojciec jest wściekły, bo harował 20 lat i odkładał, żeby spełnić swoje marzenie. I jest taki efekt domina, który może sprawić, że taka kradzież samochodu może być dla tej rodziny przekleństwem. I może się stać tak, i działo się tak, dzieje i będzie dziać, że ktoś, kto stracił dobytek życia ulokowany w samochodzie, może albo pójść na linę, albo się rozpić, albo czuć całe życie poczucie silnego upokorzenia, upodlenia, poczucie bycia niesprawiedliwie potraktowanym i z tym cierpieniem przeżyć kolejne 30-40 lat życia.
A potem się mówi, że złodziej samochodów, no to tam, no to nikt zły, tak? No, zawinął furę, autokasko się zapłaci. No a jak ktoś nie ma autokasko, lata 90. na tym polegały, że kradli samochód, który nie miał ubezpieczenia i tam jakieś wykupki były itd., itp., etc. Także, szanowni państwo, jest to tak idiotyczne, jest to tak głupie. Boże, chroń złodziei. Być może chodziło o młodą dziewczynę, nawaloną hormonami zakochania aż po uszy. Może nie tylko hormonami zakochania. Z młodym chłopakiem, gdzie sobie zakosztowują słodyczy własnych ciał. Jest seks, są narkotyki, jest alkohol, jest, jak to się mówi, mocne uderzenie. Jadą na basie mocnym, bo właśnie to teraz wymyśliłem. Jadą na mocnym basie przez życie. No i chłopak jest złodziejem. No i biedaczynę dobrego chłopaka włożyli gdzieś tam do aresztu, no włożyli, no wsadzili do aresztu, a mu włożyli w areszcie. Na przykład, no dobremu chłopakowi dzień dobry mówił, a on samochód ukradł, on połowę chciał oddać na kościół, na biednych. A połowę na... A z tej połowy połowę kolejną na naszyjnik dla dziewczyny, a kolejną połowę na mefedron na przykład, żeby się fajnie zabawić, żeby jego dziewczyna była szczęśliwa. Nie no, w ogóle próbuję być zabawna, ale chyba mi nie wychodzi. Jest to tak głupie, jak się człowiek głębiej <laughs> zastanowi, jest to tak głupie, że aż w sumie mądre może. Może to o to chodzi, że ten Bóg ma chronić może tej dziewczynie, może to jest młoda buntowniczka, geniuszka z 15 fakultetami i ona obliczyła w swoim mózgu, że Boże chroń złodziei tych w polityce, tak? Na wysokich stołkach, bo jak będą za uczciwi, Polska się stanie potężna, to nas napadną, wybiją. A jak Polska jest biedna, to jeszcze nas nie napadają i to jest jakieś takie tak genialne myślenie tej dziewczyny wyprzedzające o lata świetlne umysły takich normalnego plebsu, tak? Normalnych ludzi, takich jak ja. Może to o to chodzi. To wtedy zwracam honor tej dziewczynie. No dobrze, szanowni państwo, no to na tyle. Ja na tyle. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za wysłuchanie, życzę miłego weekendu państwu i pozdrawiam serdecznie. I zapraszam do sklepu strefasamca.pl, czyli mojego sklepu. Jak to wyłączyć teraz? Ja nie używałem tych programów chyba ponad miesiąc. Nie będę wiedział, jak one działają. O, dobra, mam. Pozdrawiam serdecznie, cześć.